Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w Counter-Strike jeden sześć. Magia, co nie miałem odinstalować. Po ostatnim odcinku, w którym tak bardzo lamiłem, miałem odinstalować tą jebaną grę. Tą jebaną grę, która tak bardzo wciąga. E, więc moi drodzy, ogólnie jesteśmy na serwerze C S Lamers. Magia. Podałem przed chwilą I P do tego serwera na, moi drodzy, Facebooku. I sobie ustawię nick Żyżej, bo Żyżej jest taki fajny i w ogóle i super. Może mi będzie lepiej szło, a może nie. To się okaże już za moment, wkrótce. Także moi drodzy, poczekajmy, aż nasze kochane tutaj C T ki wygrają. Dokładnie. I dostajemy pieniążki. Już ktoś pisze, napiszemy hej. Dobra. Eee, Szmita, kurwa, kupiłem! Nie chciałem Szmita. No, więc ludzie się będą zlatywać. O, ze, z tym Szmitem to w chuj zrobię. Czym kurwa? O, ty chuju, z prostej tutaj doliłeś mi, kurwa jebany. No, no to spoko. No to po, moi drodzy, tutaj idziemy bananem. Na banana, na banana, jak Dallas Studios mówił. O dobra, C T ki wygrywają. Gdzie jest ten ostatni tero? Mamy go na kamerze? Mamy go na kamerze? Nie mamy go. Widzimy tylko C T ków. Siema Żyżej, Żyżej, to ty? Tak, to ja. Tak, to ja. Halo, halo, słychać mnie? Dobra. Paka podłożona i teraz pytanie. O, Evergreen, koleś ładnie wymiata, ja się nie dziwię, że mnie ściągnął. Dobra, także Aim Star, czyli to jest klan, ale chodzi o Kadziu. Kadziu, Kadziu niestety nic tu nie zrobił. Kadziu jest y, osobą, która ma sześćdziesiąt cztery H P. Czy on zmienił team właśnie? Czy wyszedł? Nie wiem. Dobra. Uh, fuck, ej, coś mi się otworzyło do góry, z prawej strony. Co to jest? Boże, jakieś U F O mnie atakują. Okej. Będę oblegany przez widzów zapewne. Więc ja muszę się tutaj trzymać gdzieś z boku. Patrzcie, dostał, mój cetek dostał padaki. Właśnie zmienia bronię jak szalony.
O, tu, o, first bloodzik poszedł. Double kill. Dobra, tam nikogo nie ma. Czyżby banan był czysty? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie widzę. Dawać hejdże, hejdże rzucać, panowie! I raszujemy. Leci, kurwa, siedź. Jak to? A nie, dobra, bo już myślałem, że ja go nie zabiłem. Czekaj. Mam pakę, panowie. Mam pakę. W sumie musiałbym się kampić z nią tu. Zostań ze mną, skarbie. Zostaniemy już na zawsze razem. Osłaniaj, tu idą chyba.
Gdzie?
Gdzieś tu dołem. Ja osłaniam tam długą. Zaraz zobaczymy, czy zabijemy, czy nie. Dobra, został jeden. Dobra, dawaj na niego.
Dobra, w dupie.
Będziesz szukał paki. O, okno, okno. Dobra.
No ej! Idę tak.
<laughs> Dobra, nice, nice, nice nam poszło. Tacy kucze jesteśmy zajebiści, kucze, ej! No cześć wszystkim. Dobra. Smoke grenade.
Time to choose.
Dobra, co my tu mamy? The Piranesi, The Westwood! O, tak! Westwooda wać. Jest smoke, jest smoke, jest smoke. Jest H! O nie, swojego.
Nic nie widzę.
Sorry, bro. Kurwa, ale chujowy flash. Nobody full auto. Kurwa. Nie wiem, ile H P mu zostawiłem. <laughs> A nie, widzę, dobra. sześćdziesiąt siedem. Dostał w brzuch i prawe ramię. Jeżeli dobrze czytam. A chyba dobrze czytam. Żyżej, jak cię lubię. Żyżej to kupsko dobry nick.
Hehe.
Dobra, został Mortrex. Nie, Mortex, sorry. Nie. Ludzie chcą, żebym kupił C S a, a ja na, cały czas na no Steamie. Proszę państwa, jakie akcje niestety, kurwa, jest tak słaby, że... że nie dał rady.
Niech zainwestuję w skilla kucze, bo mu kucze go brakuje.
D J, ty masz no Steama czy Steama?
No Steama. Taki kucze fajny jestem, że no, na no Steamie gram.
No zaraz linki, nawet nie kupisz Steama.
Nie. Nie chcę. Ja lubię no Steama. Ja zawsze grałem na no Steamie i... I tak zostaje. For Mother Russia, kurwy! Tu jest A K, którego w sumie... Który w sumie jest fajniejszy. Os- kurwa, osłoniłem go! Żeby przeżył. To było poświęcenie! Żeby on mógł żyć! Ale kurwa, nie przeżył. Chyba. Albo przeżył. Chuj wie! Ja jebę. W ogóle, moi drodzy, mam popcorn, ale nie jestem Taoczin i nie będę wpierdalał na nagraniu. Został jeden terro. Ej, dobra, kiedy będzie The Westwood?
Zaraz.
To dobrze, bo tęsknię. No, okej. Znowu z Maverickiem, kurwa. Chuje ginąć! Nie ma, kurde, teamowek. A szkoda. O, wchodzę w niego. Och, o. Tak, Barkos. Już nie mogę w ciebie wejść, szkoda. Tak mi dobrze było. Ach, ach. Tak pięknie. Dawać, kurwy, do przodu.
No, wolum.
Napierdalamy dalej.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
A, jaki headshot, kurczę. Taki, kurczę, sto dwadzieścia cztery jestem dobry.
Zbyt zajebiście.
O, kurczę. Już double kill. Się rozgrzałem. Żartuję, jestem chujowy jak... Nie powiem co. Są tu chłopaki? O, paka leży. Są tu na pewno na dywanach. O, ktoś, ktoś rozbraja.
Lol.
Dobrze. Dobra, ja spadam, bo będzie wybuchowa impreza chyba.
Cicho, cicho. Nie, nie będzie.
Be, be, no. O, ładnie.
A, widzisz.
Ładnie. A, zwątpiłem w niego. Nie powiem. Dobra, idziemy do C T-ków. Są lepsi. La la la. La la la.
Odpalamy aima i jedziemy.
I jedziemy z kurwami. O kurwa, na dachu jest ich tyle, że chuj.
Dobra, mamy... To są w ogóle spadochrony na tej mapie. Co o dziwo nie wiedziałem. Tu wchodzi ktoś?
Kurwa, pierwszy.
Wchodzi ktoś, kurwa?
Pan na dziennik.
O Jezu! Jebana reklama mnie zabiła! Kurwa! A czemu mam nick DeeJayPallaside? Ja chciałem D J. O chuj, o chuj, o chuj. Jeszcze raz, uwaga, akcja, akcja, reakcja. A chuju, giniesz. Jezus Maria, ale super.
Jej.
<laughs> Jeszcze zginąłem. I co ja powiem mamie?
Jestem Bogiem, uświadomcie to sobie.
Na co ja będę wyrywał dziewczyny? Jak jej powie, że kurwa zginąłem. Kokos szmato. O, ale kurwa akcja! Ale chuj. Who's the fucking boss now?
Ej, ej.
Ale dwa jeden zrobiłem.
No, no.
Zmienił nick, bo słabe staty.
Nie! Miałem G J, nie wiem czemu mi się zmieniło, miałem G J.
No.
No dobra, Pallaside ten może być. No kto wygra? Kto kurwa wygra tą magiczną rundę? Nie wiadomo. Aha, T T kampi na respie dłużej niż trzydzieści sekund, to było oczywiste.
Zmień nazwę na link do kanału.
Słucham? To, to, to dobrze, że zrozumiałem. Dobra, kupujemy Mavericka i napieprzamy do przodu. Jak nam się uda, to się uda. Jeżeli się nie uda, to będzie... O chuj, cofamy, cofamy, cofamy do drzwi. Idziemy w okno. Najwyżej. Tam nikogo nie ma? Kurwa! Wychodzę! Nie no kurwa, kokos, serio?
No nie mogę się wczuć, no.
No... siedemnaście H P mu zostało, ej. Tu chłopaki chociaż wymiatają. Pato! O, w ogóle ja mam takiego zawodnika w Fifie. Się Pato nazywa. O, tam ma dubla, ej, no, przez ścianę mógł ska...
No, zresztą na
No, mógł skautować przez ścianę.
A nie pomyślał chłopak, kurczę. Evergreen, jak tu jedzie. Hmm. Damian, Chelsea Football Club. Dobry nick. Like it. Bitch. Tak jestem, w czym mogę pomóc? Osobista sekretarka D J-a Pallaside'a, słucham?
<laughs>
Szpyrek, kurwo.
Nie pierd...
<laughs> No i znajomi nawet wbijają. Dawaj, kurwa, Evergreen. Napieprzaj w nich. I uwaga, i uwaga, ginie.
Zabiję go, no. Wiedziałem, wiedziałem.
I chuj, i jeszcze boom. Dobra, pojadę ich Glockiem, taki kurwa dobry jestem.
Zabawny. Ty kogoś pojechać.
O kurwa, jestem w pułapce.
No, no. No i zdech.
Ej, a niby miałeś ich pojechać, co to ma?
<laughs> Oj, wyszło, nie wyszło. No kurczę, no, nie wyszło. Bo tak poleciałem do przodu, no. U- uwie- zostałem uwięziony w pułapce, w potrzasku byłem. Dlatego nie wyszło. Te wszystkie dźwięki, które mam, przypomina mi się od razu dzieciństwo. Jak słyszę ten, ten dźwięk taki pyp, też mi się kojarzy, ale się dał mefiarz złapać. No ale Terro tutaj ostro pojechały tą rundę.
O kur...
Szpyrek, co ty chcesz?
No.
No i... Magik, magik. A miałeś, magiku, zaczarować ich.
Podnoszę się już.
I nie wyszło.
No widzisz.
Ale idziemy do góry, w okno i będziemy kampić. Jak chuje, na fragi. O Jezus, co ja robię? O, szpyrek. Dostałem jakieś obrażenia. O, fuck you, bitch! No jakieś tam dziewięć H P mu zabrałem.
Ja pierdzielę.
Panowie, sądzę, że ostro dostajemy w dupę.
Nie pierd...
No i ever...
Nie, Żyży, jest wszystko okej.
Tak, jak naj... tak ma być, nie?
Weź.
To jest taka kwestia, dajemy im po prostu fory, żeby później za chwilę się odbić. Znaczy Evergreen rozpier...
Tak, dokładnie.
No dobra, nic nie mówiłem. <laughs>
Będzie jak w LoLu, więcej hajsu będzie.
Dobra.
Dokładnie, cztery rundy eko i już.
Tak jest. Mam skauta, ale chuja nim zrobię. Ha! Chuj, że oni mają A W P. Ała! Strzelają do mnie.
W tej grze lol.
No właśnie, nie? A ja myślałem, że tutaj się chodzi i przytula. Gdzie oni kurwa są? A! Kalcik! Chuju!
Jakie lano.
Panowie, mam pomysł.
No dawaj.
Zraszujmy ich tak w pizdu, wlećmy po prostu środkiem i nara.
No.
I tak wszyscy, wszyscy do przodu.
Trzapki zdejmą dwóch. No.
Dawajcie. No ja jestem i tak na czele, więc...
Dobra, niech ci będzie.
Dobra, chlop, chlopaki rush.
No kurwa, ostry rush. Ostry rush.
Raz, o no, no, koniec raz.
Czekajcie po flashu. Jedziemy, jedziemy!
Tak, tak, była, była, taka prawdziwa.
Kurwa, kto się wycofał? Niesubordynacja, jebańce! Zdegraduję was!
No kurwa. No. Za pierwszy biłem ty.
<laughs> Co to była za niesubordynacja?
Teraz na sto procent przed tobą nie idę.
Jak z wami grać? <laughs>
No.
Nie, no, co robimy? Kto ma jakiś plan?
Kampimy na respie.
Dobra. Ej, dobra.
Dobra.
Dobra, kampimy na respie.
Ej, D J, D J cofnij. D J cofnij do wózka, dawaj.
W budy- ale w jednym budynku. Nie wychodźcie na dach, goddammit. Za, nie wiem, parę dni będzie C S, także spoko.
No pięknie, pięknie.
No widzicie, mój plan najlepszy.
Mhm. No i chuj, że już od właśnie dwóch straciliśmy. Trzech, czterech, pięciu. Sie... O!
O chuj. O chuj. No kurwa, jak wie gdzie jestem, no.
D J... D J, nie właśnie drabinę.
Dobra, bo już się rozeszliście, no. Jak coś robimy, to razem.
No, to ja obstawiam tak, yy, niech ktoś mi kupi A W P.
Haha, jakby ktoś miał pieniądze na to.
No ja mam.
Ja nie wiem, ja mogę...
Hajs z YouTube.
Mogę skauta kupić, o. A nie no.
Już mam A W P, co tam, co tam.
O, stary, weź no. Dobra, napierdalamy. Ja tu przy kampie gdzieś i będę czekał. Kokos dostał ode mnie trzydzieści trzy. Przeskakiwał na drugi dach. Są w budynku.
Jeden. Idziemy dalej. Dwa.
Ja mam go! Dobrze, dobrze, dajecie. Ktoś wie, gdzie są?
Na razie nic nie wiemy.
Coś słyszałem, ale nie wiem. Dobra, ja pójdę trochę do przodu. Jest na dachu, jest na dachu, tam na przy ich respie jeden, z A W P chyba.
Słyszę.
A drugi w budynku, super, super.
No i go zdjęli.
Byli w jebanym budynku ten jeden, co mnie ściągnął. Ale już zobaczcie, ładnie nam poszło już. Jeszcze trochę i wygramy.
Nie sądzę.
Kurwa, nie wierzysz w nasze umiejętności?
Brąz pięć. Tak zwany.
Dobra, to będzie ostatnia runda, którą nagram. Więc lepiej się postarajcie i pokażcie, co potrafimy.
Mówi człowiek z statami trzy osiem.
Ej, kurwa, trzy osiem nie jest źle. <laughs>
Nie wygra.
<laughs> Jak?
Niech tutaj ma, niektórzy tutaj mają jeden osiem, ja nic nie mówię. Nie wiem, co robić.
To lepiej nic nie mów.
Sz, cicho. O, mamy First Blooda.
O, niemożliwe stało się możliwe.
Dobre i tyle. No i na tym kończy się chyba cała sytuacja. Skampić czy czekać? Kampić czy czekać?
No właśnie. Jest, mam go! Już mam cztery osiem. pięć osiem. Kurwa, amo, amo, amo!
Ja pierdzielę.
Kurwa! Kurwa!
Ja.
Kurwa, amo!
Am.
Ale dobra, wygramy to!
Jezu, ile tu się D J-ów narodziło.
<laughs>
Który prawdziwy?
Zajebiście. No to ja. No ten, ten z pięć dziewięć.
Chłopaki, wygraliśmy.
Dobra, jeszcze jedną rundę, co się zlituje nad nami.
No czemu tylko jeszcze jedną?
No, bo już i tak w sumie mam dwadzieścia jeden minut nagrania. Kurwa! Weź mnie tu coveruj, Pixel. Leć do przodu, ja mam trzydzieści osiem H P. Leć! Leć, tam czysto jest chyba. O, jestem w tarapatach. Spierdalamy. O chuj.
He.
O chuj, no wyszedłem na dwóch.
No no.
Dobra, to ja kończę odcinek, ludziska. Jak chcecie, to się pożegnajcie teraz.
No, no.
Dobra, w takim razie, moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku.
Pa.
Ja was już zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka facebook kropka com slash DeeJayPallaside and thumbs up oraz chuj wie... O Jezu, co się tutaj dzieje się? Oraz, moi drodzy, do mojego sklepu z koszulkami D J Pallaside kapsel kropka p l. Tam jest ktoś do góry? Jak i również do rejestracji Reflinka. Ktoś do mnie strzela chyba. Tam na dole macie do bota. O, tu był ktoś na dachu. Aj, mi ściągnął. Tak więc, dziękuję wam bardzo za uwagę.
Widzę, a tutaj jakieś chwilę?
Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Trzymajcie się ciepło, cześć i do następnego odcinka. Hej!